Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem czy ta osoba odezwie się przez najbliższe trzy miesiące. Liczymy tutaj styczeń, luty, marzec, tak? Ta końcówka grudnia też może tutaj wchodzić, natomiast jest to generalnie rozkład na styczeń, luty i marzec. Bardzo proszę o wybór jednego z obiektów. To jest grupa numer jeden, to jest grupa numer dwa i to jest grupa numer trzy. Czy ta osoba odezwie się do Ciebie w przeciągu trzech miesięcy? Oczywiście zaznaczam, że jest to rozkład ogólny na kanał publiczny. Jeżeli chcą mieć Państwo stuprocentową pewność, to wtedy tylko i wyłącznie rozkłady indywidualne, więc tutaj proszę też w taki sposób po prostu podchodzić do tego, co ja tutaj mówię. Dobrze, patrzymy, grupa numer jeden. Informacja jest taka, że w siódemce powietrza jest pokazane, że Wy mogliście rozstać się w jakimś konflikcie i teraz jesteście, powiedziałabym, na odległość, bez żadnego słowa, bez żadnego telefonu i bez żadnych rozmów. Możecie po prostu żadnego kontaktu nie mieć ze sobą. Ewentualnie ten kontakt może być zdawkowy, natomiast powiem szczerze, że przy siódemce powietrza w większości przypadków będzie chodziło o to, że kontakt został urwany totalnie poprzez jakieś kłótnie, niejasności, poprzez to, że zadziało się coś niedobrego między Wami. W karcie gwiazdy to jest wasza bądź, bądź tego mężczyzny, bądź tej kobiety nadzieja na to, że jeszcze coś się da w tym temacie zrobić i że jeszcze są szanse na to, żeby po prostu reaktywować te relacje. A z ziemi jest to pełna gotowość na to, żeby po prostu iść za ciosem i jednak jeszcze się natrudzić trochę, żeby razem coś stworzyć, tak? Czyli to jest chęć wasza do wspólnego pracowania nad tą relacją, znaczy oczywiście po przejściu tej kłótni, tak? Bo tutaj na razie jesteście na odległość, większość z Was, na razie żadnego kontaktu może nie być, nie być, natomiast jest tutaj wasz, wasza chęć, chęć wasza albo tej osoby na to, żeby dalej coś kreować razem, tak? Ktoś jest gotowy na to. Nie musi o tym mówić, to nie musi być oficjalne, natomiast on wewnętrznie, czy tam ona jest gotowa na to, żeby po prostu jeszcze raz z Wami coś stworzyć. Albo to jesteście Wy w tej karcie, tak? Pełni nadziei i gotowi na to, żeby na nowo, od nowa jak gdyby rozpocząć tę relację, tak? Po raz kolejny. Następnie mamy szóstkę ognia, cesarza i dziesiątkę powietrza. Moi drodzy, kontakt jest możliwy w przeciągu trzech miesięcy, ale tutaj jeszcze ktoś musi wziąć na siebie jakąś odpowiedzialność za to, co się zada-, zadziało, bądź po prostu wykazać się dojrzałością. Jeżeli do trzech miesięcy ten ktoś, bądź wy, przejdziecie tą w cudzysłowie lekcję dojrzałości, zrozumiecie coś, przeanalizujecie, wyciągniecie odpowiednie wnioski, być może przebaczycie sobie bądź tej osobie, to tutaj jak najbardziej wtedy te energie puszczą, odblokują się i kontakt jak, naj, jak najbardziej będzie możliwy między Wami. Jeżeli to jesteście Wy, w tej karcie cesarza, no to wiadomo, że możecie wpłynąć na to, czy przerobicie te zachowania i te lekcje, czy nie. Natomiast jest, jeżeli jest to druga strona, no to za bardzo na to wpływu nie macie, tym bardziej, że jesteście na odległość, więc tutaj już tak naprawdę jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Natomiast zdecydowanie tutaj ktoś musi popracować nad swoją dojrzałością, ktoś musi coś zrozumieć i ktoś musi się sam przed sobą do czegoś przyznać. To są sprawy związane właśnie z dojrzałością w związku, tak? Z dojrzałością do, z gotowością do bycia w takim wartościowym, normalnym związku. Ktoś z Was tutaj niestety, ale jeszcze widocznie nie był na to gotowy, tak? Ponieważ tutaj karta cesarza cały czas mówi, że jeżeli komuś uda się tę lekcję przepracować właśnie do tych trzech miesięcy, to tak naprawdę jest możliwy kontakt. Tylko moi drodzy, tutaj nie jest zamknięta sprawa, ponieważ nawet jeżeli do tych trzech miesięcy się to nie uda, to prędzej czy później ta osoba odbierze tą swoją lekcję i wtedy kontakt między Wami będzie możliwy. Tylko kwestia, czy wtedy jeszcze Wy będziecie chcieli tą osobę, czy nie zmienią się warunki zewnętrzne, czyli na przykład u Was czy u tej osoby nie dojdzie ktoś trzeci, tak? Być może Wy wejdziecie w relację i na tamten już opóźniony czas nie będziecie chętni, tak? No różnie to może być. Tutaj po prostu ja powiem tak, ten kontakt jest zablokowany poprzez to, że ktoś czegoś nie przerobił i ktoś jak gdyby nie jest jeszcze na ten moment dojrzały do tego, żeby wejść, powiedziałabym, w wartościowy i taki, powiedziałabym, normalny związek, zdrowy związek dwójki ludzi, którzy są dojrzali. Tutaj jest do przerobienia ta sprawa i powiedziałabym, że jest to do zrobienia. Tu nie jest ewidentnie powiedziane, że nie, kontaktu nie będzie, tylko czy kwestia, kwestia taka, czy tutaj ktoś zdąży do tego marca przerobić tę lekcję wewnątrz siebie, tak? Czy coś zrozumie, czy coś przemyśli, czy tak naprawdę dojrzeje przez te trzy miesiące. Natomiast tak jak mówię, ten rozkład może być troszkę przesunięty na kolejne miesiące, bo jeżeli tutaj do trzech miesięcy, bo wbrew pozorom na wszelką naukę te trzy miesiące to nie jest taki duży czas, tak? No ale wiadomo, no każdy ma inne tempo yy, jak gdyby przerabiania pewnych rzeczy. Jest szansa na to, że do trzech miesięcy ktoś tutaj po prostu się wyrobi z tą nauką. Natomiast jeżeli nie, to tutaj yy, ta szansa nie zostanie zaprzepaszczona, bo w tym rozkładzie widać, że na przykład ta osoba, nawet jeżeli zrozumie coś za pół roku, to wtedy kontakt też jest możliwy. Jeżeli zrozumie coś na, za rok, to wtedy też kontakt będzie możliwy. Tylko kwestia, czy na tamten czas już, za jakiś czas taki dłuższy, wy będziecie jeszcze zainteresowani tym kontaktem, bądź ta osoba, jeżeli w tych kartach jesteście wy tutaj pokazani. Natomiast zdecydowanie, jeżeli komuś się uda przepracować lekcję dojrzałości i, i takiego zdrowego i dojrzałego podejścia do związków z drugą osobą, no to tak, to, to kontakt będzie. No ale to jest jeden warunek, powiedziałabym. Jeżeli jesteście Wy tutaj pokazani, to to zależy od Was. Jeżeli jest ta druga strona, to Wy na to wpływu nie macie. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Albo, yy, albo yy, przerobi to w sobie, albo nie zdąży i wtedy będzie to przesunięte w czasie. Ale tutaj karty nie negują i nie przekreślają tego kontaktu. Po prostu ktoś musi tutaj coś zrozumieć, coś przeżyć, przeżyć, przepraszam, coś przepracować przede wszystkim i wtedy te blokady na energiach między Wami puszczą, tak? Więc tak to się prezentuje dla grupy numer jeden. Nie jest to konkretna informacja, że będzie kontakt bądź nie, ponieważ dużo jest no po prostu w rękach tej osoby drugiej bądź w Waszych rękach, tak? Tutaj chodzi po prostu o przerobienie y, takiego rozdziału pod tytułem po prostu dojrzałość. Więc moi drodzy, tak to się prezentuje. Teraz przejdźmy do drugiej karty, czyli tutaj ta opcja numer dwa. Czy będzie kontakt y, przez najbliższe trzy miesiące, czyli styczeń, luty, marzec i końcówka już tego grudnia tutaj będzie. Czy jest możliwy kontakt między Wami, tak? Czy ta osoba się odezwie? Moi drodzy, nie muszę chyba tutaj odpowiadać od nowa, czyli jak najbardziej kontakt jest możliwy, ale zaczynamy od początku. Przede wszystkim, dobrze, jeszcze chwilkę, bo ja tutaj muszę spojrzeć. Jeżeli jesteście w trójkątach, to tutaj ktoś musi mieć czas na to, żeby zamknąć swoje sprawy formalne z małżonkiem bądź z małżonką, albo z narzeczonym, z narzeczoną, albo nawet z nieformalnym partnerem, tak? Coś tutaj wymaga po prostu czasu, bo musi być zamknięte w tej, w tej karcie sprawiedliwości, czyli zamknięte, powiedziałabym, w sposób taki definitywny i w sposób być może nawet urzędowy, tak? Wiadomo, że są podziały majątków, są rozwody, trzeba to załatwić, więc u niektórych z Was może być taka sytuacja, że będziecie musieli po prostu w tym momencie poczekać, ponieważ ta osoba jest w trakcie jakichś ważnych spraw urzędowych, które trzeba będzie załatwić. Tak jak mówię, rozwody, jakieś rozdzielczości majątkowe. Natomiast ja powiem szczerze, że bo tutaj ta piątka powietrza jest na wstępie, tak? Piątka powietrza jest yy, źle podjętą decyzją, złym wyborem, tak? Wyborem takim bardzo, powiedziałabym, chaotycznym i na szybko. Moi drodzy, tutaj nic na szybko nie może być zadziane, ponieważ jeżeli będzie za szybko, to nic się z tego nie ulepi, tak? Na przyszłość. Tutaj wszystko musi być, powiedziałabym, w takim zdrowym tempie, dlatego niektórzy z Was mają tutaj już informację, że trzeba będzie troszkę poczekać dłużej niż te trzy miesiące.
Na wyniku macie kartę rycerza powietrza, czyli przesunięcie czasowe nawet do pół roku, czyli z trzech miesięcy robi nam się dziewięć miesięcy. Natomiast ewidentnie macie informację, że kontakt będzie. Zobaczcie, jaka tutaj jest karta. No nie, nie można jej przeskoczyć i nawet jakbym nie wiem, jak chciała ją interpretować samodzielnie, no to jest tutaj tytuł od nowa, więc tutaj sami już byście byli świadomi tego, że karty mówią jak najbardziej ten kontakt będzie, ale nie do trzech miesięcy. Do trzech miesięcy nie, bo tutaj ktoś jeszcze musi jakieś sprawy finansowo-prawne, albo formalne, albo urzędowe załatwić i na ten moment po prostu to wymaga od niego czasu. Być może go to blokuje, tak? Nawet jeżeli jesteście pokłóceni, to może jest tak, że na ten moment w życiu tego człowieka coś się dzieje, co wymaga szybkiej interwencji, co wymaga niemalże całkowitego skupienia się na tym i też on jak gdyby w tym momencie nie myśli o jakimś kontakcie z wami. Też tak może być, moi drodzy, no bo mamy jednak tą kartę sprawiedliwości, więc powiedziałabym, że karta bardzo mocna. Natomiast, moi drodzy, jeżeli byliście w karmicznej relacji, bądź cały czas jesteście w trakcie jej przepracowywania, to karta sprawiedliwości mówi, że to będą rozliczenia karmiczne, czyli karma zadziała dla Was akurat tak, że ta osoba się do Was odezwie, bo macie tutaj kartę działania karmicznego i od razu macie odnowę, ale macie też rycerza powietrza, czyli to nie będzie do trzech miesięcy tych tutaj ustanowionych w rozkładzie, tylko będzie to nawet do sześciu miesięcy dłużej, czyli sumując dziewięć miesięcy, tak może tutaj to wszystko wyglądać. Więc jeżeli jesteście karmiczni, to dla Was karma będzie robiła zwrot w ten sposób, że to ktoś się do Was odezwie, tak? Będzie od nowa kontaktu i powiedziałabym, że no troszkę dłużej niż trzy miesiące, czyli maksymalnie do dziewięciu miesięcy. Natomiast tutaj nic nie przyspieszajcie, nie starajcie się nic przyspieszać ani nie naciskać na tą drugą osobę, dlatego że to się nie zakończy dobrze. Mamy tutaj piątkę powietrza, więc będzie to po prostu nietrafiona decyzja, nietrafiony ruch, nietrafione działanie. Tutaj wszystko musi mieć swoje tempo, tym bardziej, że tutaj, jeżeli jest to sprawa karmiczna, to karma i tak zrobi swoje wtedy, kiedy będzie uważała to za słuszne i Wy na to wpływu nie macie. Natomiast zdecydowanie jest tutaj dziewiątka wody, czyli powiedziałabym, że uczucie między Wami jest i to niemałe. Jest yy, nawet więź karmiczna, jeżeli jesteście w karmie razem. I tak naprawdę tutaj karma zadziała w ten sposób, że ta osoba się do Ciebie odezwie, ale nie do trzech miesięcy, na pewno nie. Do dziewięciu miesięcy, ale do trzech na pewno nie. To jest za krótki czas. Tutaj jeszcze coś musi się przemielić. Jeżeli nie energia karmiczna, to po prostu sprawy urzędowe, formalne, ziemskie sprawy, które ma ten mężczyzna bądź ta kobieta do załatwienia. To mogą być rozwody, to mogą być sprawy, które na ten moment są w jej życiu bardzo istotne, a może na przykład tego małżonka nawet nie mieć, tylko po prostu jakaś sprawa, która czerpie z niej sto procent jej czasu, tak, czy jego czasu. I on nie ma teraz głowy na to, żeby się odzywać, na to, żeby po prostu się skupiać na czymś innym, bo tutaj jakaś ważna decyzja i sprawa w jego życiu teraz może być na piedestale. Więc tak to się prezentuje. Uważam, że kontakt jak najbardziej ze strony tej osoby będzie, ale nie do trzech miesięcy. Do dziewięciu miesięcy to się przedłuży, bo mamy kartę przesunięcia czasowego no, w karcie zamykającej ten rozkład, tak? Ostatnia karta jest równie ważną kartą jak karta numer jeden, więc ciąg dalszy będzie, ale dłużej niż tutaj sobie ustaliliśmy w tytule rozkładu. Do dziewięciu miesięcy, do mniej więcej dziewięciu miesięcy. Dobrze, grupa numer trzy, patrzymy ostatnią grupę, czy tutaj ktoś się do Was odezwie, bądź czy ten kontakt będzie wznowiony. Moi drodzy, pierwsza karta, która rozpoczyna rozkład, koło fortuny. Jeden wielki los. Powiedziałabym, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tutaj los rozdaje karty i jeżeli mamy koło fortuny, to powiedziałabym, że jest też tak, że jeżeli było między Wami dobrze, czyli na przykład kontakt był, yy, no powiedzmy pozytywny, tak, rozstaliście się, ale żadnej kłótni między Wami nie było, to niestety, ale te koło fortuny się teraz obkręci w o sto osiemdziesiąt stopni i niestety, ale teraz możecie nie dojść do w ogóle jakiegokolwiek konsensusu. Moi drodzy, karta ostatnia jest kartą, kartą konfliktu, więc nawet jeżeli ta osoba się odezwie do Was, bo jest na to szansa, to powiedziałabym, że i tak się nie dogadacie. Piątka ognia na końcu jest kartą jednoznaczną, tak? Tu będzie, tu będzie energicznie, tu będzie kłótliwie, tu będzie nerwowo. Tutaj każdy będzie jak gdyby na swoją stronę chciał coś ugrać, więc powiedziałabym, że jak, jakaś taka burza charakterów, tak? Być może to nie jest odpowiedni moment na to, żeby się kontaktować, bo można sobie tym kontaktem więcej tutaj zmarnować szansy i nabruździć, niż gdyby jego nie było, a później te energie mogłyby się uspokoić i mogłoby jakoś inaczej dojść do kontaktu między Wami w późniejszym czasie. Moi drodzy, zdecydowanie jest między Wami miłość i duże przyciąganie. Mamy asa wody, więc tutaj bez dwóch zdań mogę powiedzieć, że miłość jest, ale tak jakby osoby się kochały, a nie były ze sobą, bo mają bardzo wysokie ego, tak? Ktoś tutaj się ujął honorem, dumą, ktoś nie chce się odzywać, ktoś jest niedojrzały, ale miłość jest, tak? Potencjał na piękną miłość jest. Nawet już widzę w tym asie wody. Natomiast druga strona, bądź Wy, możecie mieć więcej opcji do wyboru. W siódemce wody pokazuje mi się informacja, że ktoś jest albo rozchwytywany przez kandydatów potencjalnych, albo po prostu sam jest osobą, która potrzebuje więcej niż jedną osobę, tak? Jest powiedzmy takim bawidamkiem, albo kobieta jest, e, powiedziałabym, no, lubiąca jak gdyby być e, otoczona wiankiem mężczyzn, tak? Natomiast zdecydowanie tutaj ktoś może mieć więcej opcji i być może po prostu ten kontakt nie jest dla niego aż tak ważny z Wami, dlatego że ma się kim jak gdyby yy, ma się na kim oprzeć innym, tak? Już tak powiem. Moi drodzy, ja powiem w ten sposób. Tutaj kontakt widzę, że może być, nawet może być to kontakt z Waszej strony. Co prawda my pytamy, czy ta osoba się odezwie, ale w tych kartach może być pokazane, że to Wy wyjdziecie z inicjatywą. Natomiast, moi drodzy, możecie mieć nawet dobre chęci, tak? Bo dziesiątka ziemi jest y, po prostu y, nastawieniem na kreowanie wspólne dalsze, tak? Natomiast patrzcie, jak to się kończy. Piątka ognia. Czyli tak naprawdę pokłócicie się być może jeszcze bardziej niż było to teraz. Ja mam wrażenie, że u Was te trzy miesiące nie są jeszcze odpowiednim czasem na to, żeby na przykład nie pokłócić się ponownie. Być może jak, jakieś emocje jeszcze buzują w jednej i drugiej stronie i wystarczy mała rozmowa, żeby te emocje jak gdyby wydobyły się na zewnątrz i były oczywiście negatywnymi emocjami, bo tutaj jest to wzburzenie, jest to nerwowość, jest to kłótliwość, jest to zarzucanie drugiej strony tego, że ona coś źle zrobiła albo że po prostu wy przez nią cierpicie. Zarzucanie się nawzajem, powiedziałabym, krzywdami, że ty zrobiłeś mi to, ty mi zrobiłeś tamto. Więc moi drodzy, no tutaj to się nie skończy dobrze. Jeżeli do trzech miesięcy ten kontakt będzie, a szanse są, i nawet bym powiedziała, że to wy możecie być stroną, która wyjdzie z kontaktem, i nawet jeżeli będą piękne tutaj powody tej, tego kontaktu, dziesiątka ziemi, czyli naprawdę miłe, dobre chęci, tak, że chcę coś stworzyć z tą osobą, że się chce pojednać, to i tak na końcu jest piątka ognia, czyli tak naprawdę wy nie dojdziecie do konsensusu na dłuższą metę. Tutaj może być tak, jak powiedziałam, jeżeli w miarę teraz jest między wami spokojnie, czyli na przykład kontaktu nie macie, ale nie było aż tak burzliwie na końcu, to teraz przez ten kontakt, który będzie do trzech miesięcy, możecie sobie o wiele gorzej jak gdyby między sobą y, zadziałać energetycznie, czyli powiedziałabym, że możecie pogorszyć swoją sytuację i lepiej by było wtedy, gdyby tego kontaktu w ogóle nie było. Natomiast ktoś może tutaj mieć inne opcje, tak? Siódemka wody jest to informacja, że ktoś może mieć w kim wybierać. Albo to jesteście wy, albo to jest ta osoba. Dlatego właśnie z racji tego, że jest siódemka wody, ta druga osoba może nie czuć aż takiej presji, że chce się z wami skontaktować, bo on ma jak gdyby, bądź wy, macie się kim zająć, tak? Macie w kim wybierać, macie opcje, powiedzmy, brzydko już powiem, dodatkowe albo opcje zastępcze. Natomiast jest tutaj miłość, co ciekawe, tak? A z wody jest jak wół, więc powiedziałabym, że tutaj bardzo ego wami kieruje i jedna strona, i druga. No ale też pamiętajmy, że mamy tutaj koło fortuny, więc to, co los będzie chciał zrobić, to zrobi. Bo to jest koło fortuny, karta losowa. Więc być może to, znaczy być może na pewno, jeżeli mamy kartę losową, to to, co się tutaj zadziewa między wami, jest po prostu tym, co i tak miało się zadziać, bo to los jak gdyby tutaj wam daje te sytuacje i zdarzenia. Tu naprawdę dużo los y, sprawia sytuacji i zdarzeń między wami. Koło fortuny.
Koło fortuny, tak jak już na początku powiedziałam, może też pokazywać to, że jeżeli było między Wami w miarę dobrze, to teraz te koło fortuny pokazuje zmianę o, o sto osiemdziesiąt stopni. No i powiedziałabym, że może być jeszcze gorzej niż było, tak? Natomiast każdy scenariusz kończy się po prostu niedogadaniem i konfliktem. Nawet jeżeli będzie na chwilę fajnie, to piątka ognia mówi, że pożrecie się być może bardziej niż kiedyś. Natomiast, moi drodzy, jeszcze jest jedna sprawa, ponieważ jeżeli mamy pazia powietrza, to może to świadczyć o tym, że ta druga strona została jak gdyby yy, źle poinformowana o, was, o waszej osobie przez kogoś z zewnątrz, tak? Bo tutaj w tym paziu powietrza są osoby, które propagują negatywne i nieprawdziwe informacje, czyli ktoś może robić podszepty do ucha tej osobie o was, które są nieprawdziwe i ta osoba jak gdyby myśląc, że jest to fakt rzeczywisty, po prostu już się do was w pewien sposób ustosunkowuje. No niekoniecznie dobrze, jak widać, tak? Więc tutaj jest jakiś taki prowokator w tym paziu powietrza, osoba z zewnątrz, osoba tak zwana w tle, która nie, nie rzuca się w oczy, a która być może swoją energią bardzo tutaj cały czas kieruje, tak, z zewnątrz waszą sytuacją między wami. To jest tak zwana osoba, która jest prowokatorem i powiedziałabym, że działa z, z szarej strefy, tak, czyli gdzieś tam z daleka, nikt się jej jak gdyby nie przypatrzy, nikt nie zdaje sobie sprawy, że ona może tutaj nadawać ton temu wszystkiemu, ale to może być osoba, która mąci, bardzo dobrze mąci i tak naprawdę tutaj powie jednej osobie to, drugiej powie to i takie informacje dochodzą do tej waszej drugiej strony, która poprzez te fakty, które y, otrzymuje, tak, które słyszy, nastraja się i nastawia się do Was w negatywny sposób, więc ktoś tutaj robi, powiedziałabym, nieładną robotę, tak, w tym paziu powietrza. Osoba z zewnątrz, która może po prostu źle nastawiać Waszą drugą osobę, tak, przeciwko Wam, bądź specjalnie mówić takie fakty, które nie są prawdziwe, a które mają w odpowiednim obrazie Was, w, w odpowiednim świetle Was zobrazować. Więc też warto by było się temu przypatrzyć, czy być może tutaj ktoś nie wpływa na tą drugą osobę. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Trzecia grupa bardzo skomplikowana, naprawdę bardzo skomplikowana. Natomiast no też takie rzeczy się dzieją w życiu, tak? Tym bardziej, że tutaj mamy koło fortuny, więc jednak los te zdarzenia i sytuacje Wam jak gdyby dosyła, tak? Zsyła z góry, no i tak to wygląda. Natomiast zdecydowanie tutaj to się zakończy konfliktem. Jeżeli mieliście w miarę spokojny, yy, spokojne rozstanie przed tą separacją, no to ja bym tu nie ryzykowała do tych trzech miesięcy, to jest za wcześnie. Natomiast tak to wygląda, moi drodzy, no skomplikowana sytuacja u, u grupy numer trzy. Dobrze, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.